I weźcie mi to wytłumaczcie. Jeżeli Karol Nawrocki ma pieniądze w gotówce, na koncie, bez znaczenia, żeby kupić kawalerkę za cenę rynkową, to dlaczego nie kupi pierwszej, lepszej kawalerki za cenę rynkową, którą po prostu kupi i będzie miał, a zamiast tego robi jakieś dziwne kombinacje, przekazuje te pieniądze jakiemuś swojemu znajomemu. Transakcja będzie dopiero po 5 latach. Do tego zobowiązuje się w jakiś sposób mniej czy bardziej formalny, że ten człowiek będzie mieszkał w tym jego mieszkaniu, nie będzie za nie płacił, za to jeszcze Nawrocki będzie mu opłacał różnego rodzaju rachunki. No, kto normalny, zamiast kupić po prostu zwyczajną kawalerkę, skoro chciał wtedy kupić jakąś kawalerkę, kupuje kawalerkę obciążoną lokatorem, obciążoną jakimś zobowiązaniem, że będzie utrzymywał tego człowieka przez kolejne wiele lat i jeszcze nie będzie miał żadnych pieniędzy z tego, że wynajmuje czy udostępnia mu to mieszkanie. I jeszcze właścicielem stanie się dopiero za 5 lat. Przecież to nie ma żadnego sensu. Gdyby Karol Nawrocki rzeczywiście wszedł w taki układ, to byłby wielkim frajerem, w sensie byłby ostatnią osobą, która powinna być prezydentem naszego państwa, bo ja nie chciałbym, żeby prezydent naszego państwa dokonywał tego rodzaju transakcji w naszym imieniu. Przecież to przypomina pomoc Ukrainie, którą PiS organizował przez poprzednie parę lat, że my wszystko dajemy i nic nie dostajemy w zamian. Dokładnie w ten sposób to wyglądało.
Polub, skomentuj, udostępnij.